Przegrywa pojedynek z Nowackim i od razu się rozpędzają. Szabala, Szabala indywidualnie, Szabala, gol! Ależ on się wprowadził! Jeden z pierwszych kontaktów z piłką. To jest magik z Łotwy!
Widzimy jeszcze stratę Zalewskiego. I spójrzmy, co zrobił Szabala z dużym spokojem, bez szansy bramkarz Warty Poznań.
Jak podkręcił, proszę zwrócić uwagę. Strzał nie do obrony.
W stylu Kamila Grosickiego.
Przegrywa pojedynek z Nowackim i od razu się rozpędzają. Szabala, Szabala indywidualnie, Szabala, gol! Ależ on się wprowadził! Jeden z pierwszych kontaktów z piłką. To jest magik z Łotwy!
Widzimy jeszcze stratę Zalewskiego. I spójrzmy, co zrobił Szabala z dużym spokojem, bez szansy bramkarz Warty Poznań.
Jak podkręcił, proszę zwrócić uwagę. Strzał nie do obrony.
W stylu Kamila Grosickiego.